Siemaneczko, z tej strony ProPlays. Jesteśmy na moim tym koncie. Tym. No i tak. Dzisiaj będziemy grać na moich mapkach Piper. Nie wiem, czy ktoś zna. Że po prostu jedna osoba jest Piper i stoi sobie na środku i strzela w typów. Oczywiście z cubami. T, X, D, X, D, X, D, X. No to jest taka mapka, taka trochę schizowa. I chciałem nazwać mapkę Schiza, ale nie można było. I nazwałem z Chiza. <clears throat> No i wyszło tak. Speed, czyli każdy chyba wie co. Po prostu respisz się i musisz dobiec pierwszy na koniec. No i bez nazwy, no to też chyba wszyscy znają. No dobra. W ogóle ja tą bez nazwy bym ulepszył. Także. Bym zrobił edytuj. <clears throat> I ją tutaj sobie zrobił. Tak. Że tutaj by była trampolinka. Zamiast teleporta. Ta trampolinka by prowadziła tu. Ojej, oj, ale będzie z tym problem. Jak ja nienawidzę stawiać tych trampolin. Cały czas się mylę. Że a to źle postawiłem tu, a to źle postawiłem tu i muszę od nowa robić. Tak więc no, mega fajnie to jest. Tutaj usuwamy wtedy i jak to tutaj zadziała, że gościu skoczy tu, to wtedy będzie kozacko. Kurczę, tak. Tutaj trampolinka. <clears throat> Trampolinka w bok, bo gdzie indziej nie można. W bok. I tutaj będzie teleport. Tutaj załóżmy, o, tu. To będzie teleport, który będzie prowadził do kolejnego teleportu, który będzie w burzy. No dobra. No to zrobimy to tak, żeby po prostu był... Aha, zapomniałem. Dobra, no to tu i tu będzie w takim razie teleporcik. Ej, bo źle trochę postawiłem. No to lipa. Lipa. <clears throat> Pyk, teraz dobrze. Zapisz. A poczekajcie, jeszcze sobie tutaj damy krzaczki. Aby tak jakby zrobić, żeby było ładniej. O, pyk. No i teraz przetestujemy, tylko musimy się zrespić. A nie, w sumie nie musimy. Ale najlepiej jakbyśmy się zrespili w tamtym takim tam miejscu takim. Biorę Bibi, że jak będę w burzy, no to po prostu, no wiecie, łatwo się uratuje. A gościu sobie dwie skrzynki naraz rozwala. To za haker. Aha. Nie dość, że to działa w tą stronę, to jeszcze w dodatku nie da się tam skoczyć. O! Da się. Tylko trzeba umieć. Dobra. W ogóle ten speed to jest mi niepotrzebny, tak jakby. Nie wiem, po co ja wziąłem speeda. Ale dobra. I uwaga, teraz wielka chwila. Nieważne. Nie mam pytań. Nie mam dosłownie pytań. O, dzień dobry. O, pan Frank się zrespił. Co tam u pana? <sighs> Dobra, no. Aha, bo ja wziąłem tylko dwóch typów. Nie, no. I teraz muszę tak mocno się wybić. Nie! Nie! <laughs> Typa tam zostawiłem. Leży.
No niestety nie. Niestety chyba nie. I wiecie, co zrobimy? Jak ta trampolina mocno, mega mocno wybije, to wtedy z moich obliczeń wyjdzie na to, że ta trampolina nie będzie potrzebna. I wtedy będzie działało, ale nie wiem. Zobaczymy. Mapa została zapisana. W ogóle Lemo zgapił ode mnie i zrobił bez teleporta, nie? A ja z teleportami, bo ja chcę, żeby była taka nowoczesna, a nie tylko z trampolinami. O! Myślałem, że to kolejna Bibi, ale to jednak El Primo. El Primo! No dobra. Lecimy. O, tutaj tak jakby podkręcony skok. O, El Primo dopiero tutaj skacze. Nie. Bo to by się ciągnęło tak w nieskończoność. To nie może ci się ciągnąć w nieskończoność, tylko to musi się ciągnąć bardzo krótko. No i zginąłem właśnie. Dobra. Chyba wiem, co trzeba tu zrobić. Ustawić to, żeby wtedy, żeby było ten, żeby były dwie te i teraz zrobić tutaj bardziej na bok, bo inaczej by się nie dało. W takim razie robię tu, to usuwam, patrzcie, to daję tutaj i tego, i jest ok, nie? Nie. Jeszcze muszę dać tylko tutaj. A to w sumie to nie będzie potrzebne. No ale dobra, zrobimy dla typów, którzy... Aha, bo przecież typy są jeszcze tutaj. I wtedy tego. LOL. Bo typy są jeszcze tu. A nie. Bo ten się wbije na tą trampolinę. No to jak ten się wbije na tą trampolinę, to wtedy ten się wybije od razu na tą trampolinę. Na tą tutaj. No to nie wiem, nie wiem, nie wiem. No dobra, może na razie tak być. Potem najwyżej sobie zobaczymy, jak to będzie. Tak więc zapisujemy mapę. W ogóle sorka, jeżeli tam coś w tle szumi. No ale po prostu szumi. No dobra, no to gramy Bibi testowo. Teścio. Na test.
Okej, zrespiłem się w tym miejscu i teraz pytanie, czy dolecę tak jakby tam. Dobrze, doleciałem. Teraz tutaj się wybiję, wiedziałem. Widzicie, jakie tutaj obliczenia zrobiłem, że od razu się wybije tam. Bo ogólnie trampolina idzie na dalsze trampoliny. Albo na dalsze skoki. O, chyba właśnie tam ten typ tam leci. Nie. Bym musiał zrobić to jeszcze szerzej. Ale nie wiem, czy jest jakiś tego sens, bo tak jakby... No nie wiem, no. No nie wiem, nie wiem. Jeszcze raz to spróbuję powiększyć tutaj, ale nie wiem, czy to się uda. Bo jak już tutaj będzie, to chyba nie będzie już zasięgu do tego. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Teraz już jest tak mega szeroko, że tych trampolin obu prawie nie widać. Tak więc tutaj chłop skacze. Okej, chłop zeskacze tu, tu i jest. A tutaj jest ten typ od tego. Tutaj też ten typ. Tutaj ten typ skacze sobie tutaj podkręconą. No i tak. No dobra, no to tak może w sumie być. Pyk i będzie ok. Teraz powinno być. Halo. O, dziękuję. Dziękuję, necie, że mi pozwoliłeś zagrać rundkę. <laughs> Rundkę w Brawl Stars. Piu, piu, rozwalona skrzyneczka. Nie, nie, no nie. To nie ma sensu. To nie ma takiego sensu, no. No nie wiem, nie wiem. Napiszcie w komentarzach tego, jakby to zrobić, bo ja nie wiem, możecie podesłać coś, nie wiem, coś pomóc mi, bo po prostu ja nie jestem takim mapmakerem, nie? Jezu, ta Penny się tam stoi, a ja wszedłem niepotrzebnie w ten teleport, nie? Dobra. No Penny, skacz! Bo chcę cię załatwić. No i teraz zginę, nie? Ja mam pytań. O! Co? Zginęła, bo tam była już burza XD.
Dobra, wiecie co? Przesuniemy jeszcze raz o jeden klocek. Mam nadzieję, że to coś pomoże. Chociaż trochę. Żeby nie wpadać w to, w to, w to, w to, w to. No nie wiem, czy to coś w ogóle da. Zobaczymy. Się przekonamy. Dobra, i teraz tutaj sobie to zapiszę, nie? Nie. I w ogóle tutaj nie ma takiej trampoliny. What? Nie wiem, co to jest za błąd, co ja zrobiłem. Lol. <clears throat> No dobra, i teraz możemy to zrobić tutaj. Okej, jestem teraz na drugiej stronie. I jak teraz to nie zadziała, no to... Zadziałało, bo ból skoczył. Ból skoczył. A, ja wiem, o co chodzi. Trzeba po prostu stanąć na boku. Rozumiecie? Stanąć na boku. Bo wtedy was wybije. Ja nie wiem, czy stanąć na boku, czy to jest po prostu kwestia tego. <clears throat> Nie wiem, ale może się przekonam. To Jessie strzeliła tak, że nie tego. Nie, to jest chyba kwestia tego, czy masz farta, czy nie. Jessie, skocz, bo chcę zobaczyć. Nie wierzę. Nie wierzę. Co ty robisz, Jessie? I się jeszcze cieszy, nie? Nie, ona nie wejdzie w tą trampolinę. Ja muszę wejść w tą trampolinę. Please, zresp mnie tutaj, dobrze. O, Brock, super, rozwalił skrzynkę. Praktycznie wyglądało to, jakby rozwalił skrzynkę na hita. What? Pierwsze miejsce mam. No, ale lol. Nie wiem, dlaczego my skaczemy cały czas tam. Wiem, jest. Nie, nie, nie. Po prostu wystarczy dostawić jedną trampolinę. No nie. Widzicie, tak właśnie myśli ProPlays. No. Tak właśnie myśli ProPlays. Po prostu pięknie, nie? Oczywiście, że trzeba dostawić jedną trampolinę. Albo przekręcić tą. Jezu, no jakie to jest proste, a jednak trudne. Nie no. Jest.
Dobra. Jest. Tyle bawienia się z jedną mapką. Teraz. To musi się udać. Bo jak się nie uda, to się wkurzę. No i teraz pewnie mnie walnie tam, w tamten teleport, nie? Daryla walnęło. Teraz mnie. Dawaj. No mówiłem, nie, no to jest jakiś scam, totalny scam. Scam, totalny scam. Dobra. Jak tak się chcesz bawić? Supercell? To się możemy pobawić. Edytuj. I teraz patrzcie na to. Tutaj, nie wiem. Tutaj będzie trampolina. Aby skoczyć tu. No i teraz to zadziała. Nie, nie wierzę. Nie wierzę, nie. To jest jakiś żart. To jest naprawdę serio jakiś żart. Jak to teraz zadziała, to ja się wkurzę. Naprawdę strasznie się wkurzę. Po takim czasie film już trwa 16 minut i tego, i 16 minut i tego. I 30, 40 teraz sekund. No to naprawdę. A przez cały odcinek tak jakby robimy mapę. XD. To znaczy, nie, nawet nie robimy, tylko dokończamy. Bo ProPlays oczywiście nie umie robić mapy. O Jezu, Surge skoczył, czyli tamten jest bezpieczny, ten frędzel. No i ten. Okej, chyba będzie działało. Dobra. Jest. Tutaj, pyk. I teraz będzie wielka chwila. Wielka chwila. Czy tego? Czy to zadziała? Co? Gdzie skoczyłem? Okej. Tak jakby tego nie rozumiem. Dobra, jeszcze raz, uwaga. Nie, no dobra, widzowie, to by było na tyle. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapeczki w górę i elo.